Cześć, przychodzę dzisiaj do Was z testem podkładu, który pokazywałam ostatnio gdzieś tam, czyli L'Oreal Infallible 24 Matte. Bardzo żeście mnie prosiły o ten test. W tle oczywiście kot wariuje, bo przecież to jest ta historia mojego życia. W każdym razie jesteście ciekawe mojej opinii, pewnie ze względu na to, że ja mam cerę suchą, odwodnioną i tak dalej, i tak dalej, więc jesteście ciekawe, jak on się spisze. Ja się trochę boję, już z góry mówię, tym bardziej, że cały czas koło nosa mam takie chore. Trochę sobie korektora na to nałożyłam, bo wygląda to okropnie. A wracając do podkładu, on ma bardzo dobre opinie na YouTubie, nie tylko polskim, ale i zagranicznym. W tej chwili też weszła nowa wersja rozświetlająca, której jeszcze w Polsce nie ma. Ciekawa jestem bardzo, czy się pojawi. Przeczytam Wam, co jest napisane na stronie producenta. Mój kolor to jest 12 Natural Rose. Działanie, podkład zero kompromisów, 24 godziny matu, 24 godziny trwałości. Nasz nowy standard matu, błyszczenie pod kontrolą. Formuła z perlitem minimalizuje nadmiar sebum. Lekka konsystencja podkładu dla naturalnego i świeżego wyglądu. Formuła wzbogacona w polimery daje matowe wykończenie przez 24 godziny. Bez błyszczenia, bez ciężkości, bez efektu maski. Kolorów według producenta jest tylko 5. Przed nim jest jeszcze wanila, ale go chyba nie było w Super-Pharm, jak kupowałam, bo kupowałam <laughs> właśnie w Super-Pharm. Zastanawiałam się jeszcze nad 13 Beige Rose, ale w końcu stanęło na tym i wydaje mi się, że będzie ok. Według opakowania jeszcze konsystencja ma być średnia, pokrycie wyraźne i wykończenie matowe. We will see. Cena nie wiem jaka jest, na dole znajdziecie link na pewno do jakiejś oferty na niego. Nakładać go będę chyba najbardziej klasycznym pędzlem do nakładania podkładu, czyli syntetycznym T2. Konsystencja, jak widzicie, jest średnia, nie jest on na pewno rzadki, nie jest też bardzo gęsty, pewnie jakbym się postarała, to trochę by tutaj spłynął, natomiast nie jest jakiś specjalnie lejący się. Kolor też wydaje mi się być ok, nie ma w nim za dużo różu, mimo tego, że w nazwie jest rose, tak mi się wydaje, ale zobaczymy. A mam pod spodem tylko krem nawilżający, zaraz Wam pokażę jaki ten Bioderm Aqua Source. Taki i krem pod oczami z Clarins. O, <laughs> już się przykleił do tego mojego chorego. Ja go nakładam minimalnie, słuchajcie, bo się normalnie boję. Ja mam lęki. Pisałyście mi, że jest świetny, pisałyście mi, że zastyga na mat, że nie trzeba go utrwalać. Na razie jest ok, ma ładne wykończenie. Krycie faktycznie jest bardzo porządne. Kolor jest dość naturalny, może ma w sobie nutę różu, ale na pewno nie jest to jakiś brzydki odcień sztuczny. Troszeczkę ciemnieje na ręce. Nie wiem, czy tutaj będzie widać, że wkoło tej jasnej plamy jest taka ciemniejsza, trochę bardziej różowa. Minimalnie, gdzie mam tutaj taki liszaj i tu przy nosie minimalnie on to podkreślił, ale tego się spodziewałam.
Miejscami jeszcze jak tutaj na brodzie spróbuję gdzieś trochę więcej dołożyć, żeby zobaczyć, czy to krycie daje się budować. Rozprowadza się dość łatwo, nie smuży jakoś, nie ma większego problemu. Więc tak, ogólnie on wygląda bardzo dobrze, faktycznie jest bardzo lekki, bardzo łatwo się rozprowadza, lekko, minimalnie ciemnieje i niestety na kolor różowawy. Na twarzy tego o dziwo tak bardzo nie widać, na szczęście. Z minusów to to zrobił, co się spodziewałam, czyli przylgnął mi tutaj do suchych miejsc na brodzie i w okolicach nosa, do takich chorych miejsc. Natomiast jeżeli chodzi o jakieś tam, nie wiem, zmarszczki mimiczne czy inne miejsca, gdzie mógłby coś pokazać, czego bym nie chciała, to tego nie zrobił i to jest duży plus. On właściwie prawie w ogóle się nie lepi, jest faktycznie zastygający, ale ja i tak go minimalnie utrwalę pudrem. Jest godzina 12:09 dokładnie i zobaczymy się, jak ja wykończę makijaż, żeby Wam powiedzieć, co on robi po chwili, czy on ściąga, czy nie ściąga. Już wiem na pewno, że jeżeli będzie długo trwał i przypadnie mi do gustu, to ja go będę używać na olejki, na przykład na olejek ze Smashboxa, bo mi jest po prostu za sucho, ale i tak jest lepiej niż się tego spodziewałam. Wykończyłam makijaż, jak widać, nagrałam tutorial i tak, przyznaję bez bicia, że użyłam masy produktów rozświetlających, jak widzicie, zarówno do policzków, jak i puder użyłam też z drobinkami Avon, żeby odbił światło. Z drobinkami. Z drobinkami Inglot, a nie Avon. Żeby odbił światło, bo no ja nie lubię po prostu, a muszę dziś funkcjonować i nie chciałam mieć totalnego matu. I widzicie, że wygląda ten makijaż ładnie, naprawdę ładnie. Niestety trochę czuję ściągnięcie, być może jakbym nałożyła pod spód olejek ze Smashbox albo jakikolwiek inny olejek, byłoby lepiej, ale nie o to dzisiaj chodziło, bo eksperymentować to sobie będę później, a dzisiaj mam być w miarę obiektywna. Tak, ogólnie po wykończeniu całości makijaż mi się podoba, natomiast był taki moment, kiedy robiłam oczy i nie miałam jeszcze przypudrowanej twarzy, że przestał mi się podobać. Trochę zoksydował, trochę się zrobił taki różowawo, pomarańczowawo, brudnawy, dziwny taki. Ale jak widzicie, efekt udało się uratować i wygląda to w moim odczuciu dość dobrze. Także zobaczymy się wieczorem, a myślę, że on się utrzyma długo i dobrze i gites, o to chodzi. Hej, godzina u mnie jest w tej chwili 21:45, czyli od nałożenia już minęło 10 godzin, dobrze liczę? O, zobaczcie, jakie mam pazurki delikatne, jak nie ja. <laughs> Takie czasy. Przyszłam podsumować to, co się stało z podkładem. I jest tak, jak żeśmy przypuszczały. Utrzymał się pięknie, krycie właściwie bez większych zmian. Tu się świeci, ale to tak, po pierwsze ring przede mną, po drugie ja wykończyłam makijaż rozświetlającym pudrem, więc mam nadzieję, że zauważycie taką subtelną różnicę, że to nie jest błysk jakiś od sebum specjalny, bo widzicie, ja tu lekko palcem przecieram i z nim się nic nie dzieje. Bardziej od tego pudru. Ładnie utrzymał kontur, właściwie nigdzie się nie starł, starł się przy ustach, ale też dlatego, że ja jadłam truskawki, miałam bardzo mocną taką szminkę różową i ją wytarłam.
Minimalnie zebrał się tutaj w zmarszczkach mimicznych, ale to jest minimalnie i to można poprawić. Dwie rzeczy, jedna rzecz, która mnie zaskoczyła, druga nie. Ta, co mnie zaskoczyła, to jest to, co się stało na nosie. Dlatego, że on się na nosie zważył i on to zrobił praktycznie od razu, słuchajcie. Jak ja skończyłam makijaż, ja chciałam jeszcze coś poprawić i ja <laughs> przetarłam pędzlem i mi się zrobiła dziura. I nie mam pojęcia, co się stało, czy ja nie nakremowałam nosa, czy nie, nie wiem kompletnie, co się stało. No i druga rzecz, tu gdzie mam ten liszaj, to chore i mam suchą, po prostu suchy plac skóry, no to on się tutaj poprzyczepiał oczywiście do suchych skórek i to jeszcze bardziej podkreślił, ale też nie ma jakiejś tragedii. Więc ogólnie rzecz biorąc, podsumowując, zachował się na pewno lepiej niż ja przypuszczałam, że się zachowa, dlatego że jest to podkład matujący, utrzymujący mat i ja się bałam, że ta moja buzia będzie jeszcze bardziej wymęczona, w tej chwili taka, wiecie, ściągnięta i poszerzała. Myślę, że będę go dość chętnie używać, muszę go rozpracować po prostu na jakichś bardzo silnie nawilżających kremach bądź olejach i mam też nadzieję, że ta wersja Glow wejdzie do Polski, bo jestem zachęcona. Tak jak nie lubię tej wersji podstawowej Infallible, tej za bardzo nie lubię, za to nie przepadam. Test powinien też być na kanale, więc możecie zobaczyć. Tak, ta przypadła mi całkiem do gustu. Tak, i to wszystko na dziś. Mam nadzieję, że film Wam się spodobał. Dajcie koniecznie znać, czy Wy znacie ten, dajcie znać, czy Wy znacie ten produkt i co o nim myślicie. I do następnego razu, buziaki.